Mam duży żal jeżeli chodzi o postępowanie karne.
Ale jaki według pana byłby sprawiedliwy wyrok?
Proszę, proszę, ja cały czas mówię, że ja jestem niewinny. Ja Radosława nigdy nie wyprę, że go nie znam, bo go znam. Kolegowaliśmy się, poznaliśmy się od łebka. Ja do niego dzwoniłem, owszem, i nie zaprzeczam i nigdy tego nie zaprzeczę, że nie dzwoniłem do
Nie miał pan tego problemu, że to bandyta?
8 lat, a po 4 lata tak wyszedł, to tylko tyle wiedziałem, nie?
Ile dajesz za tira leżącego? No, <laughs> a gdzie to jest? Na Kostrzyńskiej. Dawaj, k***a, na moich oczach się wyjebał. Na skrzyżowaniu na Kostrzyń. Dobra, na razie.
A nie miał pan naprawdę oporów, żeby z bandytą współpracować?
Nie miałem, bo ja go znam od szkoły. I dla mnie to jest, wie pan, no, to taki sam bandyta jak każdy inny. Nie mam emerytury, nie mam renty, nie mam nic. Tak? Pracując w policji 18 lat, państwo polskie mnie zgnoiło do dna. No bo taka prawda, tak?
No ale współpracowaliście z...
W całej Polsce wygląda tak samo. W każdej jednej komendzie, zakładamy się? W każdej komendzie nic się nie zmieniło po naszej sprawie i się nigdy nie zmieni. A czemu dalej firma współpracuje z prokuraturą, z policją? Jego powinno nie być też tu na ziemi, tak? A wszystkie auta zabezpieczone są dalej. Nie był przestępcy, tak? No kto na to zezwala?